Witajcie moi mili, Beata Dzięcioł, Wróżka Salomea. Najpierw przeczytam wierszyk, a potem będę mówić dalej. Uwolnienie od robienia innym dobrze, pomagania innym, uszczęśliwiania innych i uzdrawiania ich, gdy mnie o to nie proszą i gdy nie wiedzą, że mogliby żyć inaczej. Ja, Beata Aleksandra Salomea Dzięcioł, wybaczam sobie to, że przez wiele lat życia uszczęśliwiałam innych ludzi i miałam wyuczony nawyk robienia innym dobrze, pomagania im bez względu na to, czy chcieli tego, czy nie. Wybaczam sobie to, że byłam ratowniczką straconej sprawy. Wybaczam sobie to, że uzdrawiałam mamę przez całe moje życie. Wybaczam sobie to, że uzdrawiałam tatę przez całe moje życie. Wybaczam sobie to, że uzdrawiałam w każdej innej kobiecie, koleżance czy koledze własną matkę. Wybaczam sobie to, że uzdrawiałam w każdym mężczyźnie i koledze własnego ojca. Wybaczam sobie to, wybaczam sobie to wszystko, wybaczam sobie te wszystkie porażki w moim uzdrawianiu i uszczęśliwianiu innych. Wybaczam sobie mój brak wiedzy i brak zrozumienia w moim nawykowym uszczęśliwianiu innych, gdy mnie o to nie proszą, gdy mnie o to nie prosili. Wybieram teraz wybieram pamiętać o tym, że nie muszę nikomu pomagać, gdy mnie o to nie prosi. I nie muszę też pomagać nikomu, kto mnie o to prosi. Wybieram pamiętać, że każdy ma wolną wolę i swoją decyzję. Tak. Bez względu na jakim poziomie świadomości kto się znajduje, każdy ma wolną wolę. Kto wystąpi do mnie ze swoją wolną wolą, ja odpowiem ze swoją wolną wolą.
Kto chce decydować za innych bez ich zgody, niech odejdzie ode mnie. Wybieram szanować wolną wolę, tak samo swoją, jak i drugiej istoty. Ja, Beata Aleksandra Salomea Dzięcioł, dnia 23 sierpnia 2020 roku wybieram szanować wolną wolę, tak samo swoją, jak i drugiej istoty. I spalam, zrywam, unicestwiam nawyk robienia innym dobrze, gdy mnie o to nie proszą. I tak się stało, i tak jest, i tak się stało, i tak jest. I tak się stało, i tak jest, i tak się stało, i tak jest. Pewnie się zastanawiacie, co ta wróżka Salomea znowu za modły odprawia, tak? Jakieś zakonnice uwalnia, jakieś hipnozy egipskie zrywa, znowu coś tam opowiada o jakichś uzdrowieniach, transformacjach. No ale to są bardzo ważne sprawy. To są w ogóle podstawowe sprawy. Nie jest łatwo tutaj żyć na ziemi, gdzie każdy ma swój mózg, każdy w głowie ma własny cyrk, własny gramofon, a niektórzy są parapetami i betonami i nic nie rozumieją. Nawet nie szanują własnego zdrowia i życia. A mnie babcia napisała w pamiętniku w 88 roku, że według życzenia babcia sobie zażyczyła, żebym była ratowniczką zagubionych dusz i tak dalej. I aniołem takim, co tam wyciąga innych. No. I same z tego powodu miałam cierpienia i porażki. Nawet w takiej szamańskiej szkole życia jedna szamanka powiedziała do mnie, akurat założycielka tej szkoły, no Beata, ty masz jakiegoś pierdolca robienia innym dobrze. No i ma rację. I moja mama ma tak samo. Pierdolca robienia innym dobrze, pomagania, żeby ktoś se krzywdy nie zrobił i tak dalej. Powiem tak, no ja już tam pomijam tą moją pracę w telewizji, ja już tam pomijam te 28 lat stawiania kart, ja już tam pomijam te błędy bycia tą Matką Boską, tą siostrą miłosierdzia, ale z takiego właśnie, z takich programów błędnego myślenia o pomaganiu innym, to wychodzą same nieporozumienia dla obu stron. I to właśnie, no właśnie, to są takie błędne programy myślenia, które ja zauważyłam u siebie wielokrotnie i ciągle mi się jeszcze zdarza wstawić takiego babola, wstawić taką gafę. No, Mam nadzieję, że już z tym wierszykiem, z tą inwokacją poszło to wszystko spalić się po prostu, bo to tak nie może być. Słuchajcie, wolna wola to jest jedno z praw kosmosu, jedno z praw wszechświata. Ja bardzo szanuję prawa życia, ja bardzo kocham prawa życia. Ja będę mówiła jeszcze o prawach życia, będę uzdrawiała zainteresowane osoby, będę oczyszczała fioletowym płomieniem, będę oczyszczała, ale tylko takie osoby, które będą prosiły o pomoc w swojej sprawie. Jak ktoś będzie chciał uzdrowić swoją męskość, uzdrowić swoją kobiecość, uzdrowić relacje z tatą, z mamą, uzdrowić relacje ze swoją seksualnością, nie wiem, odciąć się od kogoś toksycznego, pozbyć się jakiegoś pecha w miłości, w pieniądzach, pozbyć się jakiejś głupoty, jakiegoś takiego nawykowego zachowania. Jeżeli ktoś będzie prosił mnie o pomoc w swojej osobiście sprawie, w swojej, to ja oczywiście za darmo nikomu nie pomagam, bo nic nie ma tu za darmo, to ja po ustaleniu warunków, co za co, jaka płatność finansowa lub jaka wymiana energii, mogę komuś pomóc lub nie. Ale tylko i wyłącznie w znaczeniu, jeżeli ktoś prosi mnie o pomoc w swojej osobiście sprawie, że już nie może sobie poradzić z czymś, że już ma dosyć, że chce się powiesić, że chce odejść, że już nie daje rady. Wtedy ja mogę zrobić coś, żeby do tej osoby przyszła energia i może ta osoba ujrzy ten temat z innej strony, a może ta energia rozwiąże ten problem i się przetransformuje. Ale tylko jeżeli ktoś mnie prosi w swojej sprawie. Jeżeli ktoś chce uzdrawiać, teraz możecie się zdziwić, co powiem. Swoje dziecko, swoją matkę, kogoś z rodziny, kto cierpi na jakąś chorobę przykrą. Ja tego nie mogę zrobić. Ja nie mogę zrobić, jeżeli ktoś chce za kogoś decydować, ja w tej sprawie nie pomogę, nie chcę pomóc i tego nie zrobię, bo to jest naruszenie wolnej woli tej istoty. Tutaj na planie ziemskim inaczej sprawy wyglądają, gdy patrzymy z punktu widzenia człowieka.
Ja też widziałam pana, który leżał, wracałam z siłowni kiedyś tam o 2:00 w nocy czy o 3:00, sama nie miałam siły. Widziałam pana kilka lat temu zimą, leżał zakrwawiony, pobity, no był tak zwanym żulem, przyklejony do tej takiej kratki, studzienki kanalizacyjnej. I ja sobie postanowiłam, że ja go wezmę na plecy, bo on nie będzie tak umierał w takim zimnie na mrozie. Taką podjęłam decyzję. I ja wzięłam go na plecy, powiedziałam, proszę pana, jestem zmęczona, ja pana wezmę na plecy i do niego powiedziałam takimi słowami, proszę pana, tylko ja mam, mówię, buty na obcasach, <laughs> niech się pan nie wypierdoli, żebyśmy razem się nie wypierdolili, jakoś ja pana do klatki podprowadzę. Słuchajcie, zaniosłam go w tych butach na obcasach do tej klatki, zamknęłam go w tej klatce, bo była zima. Rozmawialiśmy godzinę. Okazał się człowiekiem, który zakochany był w siostrze zakonnej, całował ją po paluszkach. Księża mu tą siostrę zakonną zabrali, gdzieś tam wysłali, gdzie indziej. No, on lubił wódkę pić i tak życie go przeorało, ale powiedział, że chciałby wódkę pić, chciałby tą siostrę zakonną kochać, chciałby <laughs> miłość mieć. Słuchajcie, no to tak opowiadam sama nie wiem po co. Bo czasami człowiek chce komuś podpowiedzieć, koledze, koleżance, że źle robi. I to mnie się tyle razy zdarzyło, że się zachowałam jak cudza matka. Ja nie jestem niczyją matką. Z tego są potem nieporozumienia. Ale po prostu wybaczam sobie ten brak wiedzy, bo po to tutaj jestem na ziemi, tak jak inne istoty, żeby rozwijać swoją świadomość, szkolić się, rozumieć, że trzeba nauczyć się szanowania wolnej woli żywej istoty. Także ja szanuję moją wolną wolę i szanuję wolną wolę każdego z Was po prostu szczerze, szczerze. Szczerze szanuję wolną wolę, tak samo swoją, jak i każdego z Was. Nie należy zajmować się cudzym życiem, gdy ktoś o to nie prosi. Nie należy nikomu pomagać zarówno w sprawach drobnych, jak i wielkich, jak ktoś o to nie prosi. Czasami można coś zasugerować, ale no, różnie to bywa. Czasami ludzie mają różne mózgi, różne... Czasami ktoś to może dobrze odebrać, czasami źle, czasami obie strony są poranione, bo dwóch chciało dobrze, wyszło wszystko źle, się spierdzieliło. Tutaj są te matriksy, te portale.
Architekci wszechświata tworzą różne mapy. No, w różnych systemach się ludzie wradzają, bliźniacze płomienie, osoby bratnie dusze, harmonijne, czasami się spotkać nie mogą, czasami siebie ludzie latami nie widzą. Wiele osób ma wrażenie, że ktoś im ukradł życie. Tyle ludzi cierpi, ma jakieś bóle ducha, bóle umysłu, sporo jest w upadku, ma zamknięte serce. Kto się chce uwolnić, to się uwolni. Kto się nie chce uwolnić, to nie wiem, co będzie, bo ja nie zbawię całego świata, nie jestem od tego, ale każdemu się zdarzają błędy w myśleniu. Każdemu się zdarzają błędy w złym rozumieniu pomagania innym. Dlatego ja mogę tylko porozmawiać z osobą w sprawie pomożenia jej, jeżeli ta osoba wykaże wolną wolę i z tym się do mnie zwróci. I pamiętajcie, że nie ma nic za darmo. Nic nie ma za darmo, ani w świecie energii, ani na tej ziemi. Wszystko jest energią wymiany. Tu nie chodzi tylko zawsze o pieniądze. Czasami może chodzić o inne dobra. Ale tu jest wszystko coś za coś. Także szanuję wolną wolę swoją i szanuję wolną wolę każdego z Was. Dziękuję za ten filmik. Trzymajcie się cieplutko. Kto tam jak chce. Na razie, pa, cześć.